Loskita nie pochodziła ze starej rasy. Właściwie nikt nie wiedział, jaka rasa czy miejsce spłodziły panią widzącą przyszłość. Po prostu strzegła swej prywatności, pomyślałem, patrząc jak mój rentan Haquila kłusuje zwinnie wzdłuż koryta rzeki. A może podobnie jak my wszyscy zdała sobie sprawę, że osiągnęliśmy punkt krytyczny, że tylko zjednoczeni możemy wygrać, podczas gdy podzieleni z pewnością przegramy. Podróżowałem bez eskorty, wychodząc z założenia, że dojazd na spotkanie będzie wystarczająco trudny dla jednej osoby, a co dopiero dla gromady wojowników. I chociaż trochę się bałem, serce przepełniało mi poczucie wolności. Nie byłem zresztą zupełnie bezbronny. U mego pasa wisiał bicz mocy, a miecz mego dziadka był, no cóż, czymś więcej niż tylko mieczem. Dotknąłem palcami rękojeści z żółtego kwarcu i przestraszyłem się znowu, bo jeśli wyciągnąłbym tę broń przeciwko jakimkolwiek magicznym wrogom, mądre kobiety od razu wiedziałyby, że Signe złamała przysięgę milczenia i w tajemnicy zaczęła mnie szkolić w posługiwaniu się mocą. Właśnie to, czego potrzebujemy najbardziej, pomyślałem, to kolejny cholerny użytkownik magii, jakby mało ich jeszcze było na świecie. Ale jak słusznie wytknęła mi Signe, w tak ciężkich czasach nie mogliśmy pogardzać żadną bronią. I nawet jej pobieżne wskazówki, których udzielała mi przez ostatnie 2 dni, powinny wystarczyć, bym przeszedł obok strażników i bez problemu dostał się na spotkanie. Jeśli nie masz nic przeciwko temu, nie będę ci towarzyszyć do samego skalnego ogrodu. Nadeszła myśl od Haquili. W czasie narad mego ludu naprawdę niewiele znaczę i nie chciałbym być ukarany. Rozumiem i dziękuję, że przywiozłeś mnie tak daleko. Poza tym to moja walka, odpowiedziałam mu podobnym przesłaniem. A o co walczysz, Sytry? Będę wiedział dopiero wtedy, gdy wysłucham ich wielkiego planu. Może się z nim zgodzę. Ciągnęliśmy nasz bezgłośny dialog. Usłyszałem powątpiewające parsknięcie. Zastanowiłem się, czy wszyscy postrzegają mnie tylko jako przekornego wywrotowca. Cóż, nie widziałem nic złego w podważaniu wartości. Zbyt wielka zgodność prowadziła do stagnacji lub, co jeszcze gorsze, do tego, że wszyscy zacięcie szczekają pod niewłaściwym drzewem. Niestety, to właśnie duch przekory spuścił ze smyczy moc na Eskor, a ja bałem się, że reakcją mądrych kobiet będą surowe ograniczenia eksperymentowania, zarówno w magii, jak i w nauce, pod której urokiem pozostawała stara rasa. Wypowiedziane bezgłośnie moje imię zabrzmiało jak ostrzeżenie i wyrwałem się z zamyślenia, by zobaczyć długą szarą postać znikającą w krzakach po prawej stronie, jak mgiełka w upalną wiosnę. Moje usta momentalnie zrobiły się suche, w piersi brakło tchu, a chore biodro zabolało, jakby chciało sobie przypomnieć. Zawstydziłem się i pomyślałem, że ojciec miał rację, nazywając mnie tchórzem.
Ale nie było czasu na sztuczki myślowe i autoanalizę. Tylko działanie mogło nas uratować. Jeśli byłem zbyt wielkim tchórzem, by bronić samego siebie, muszę przynajmniej pomyśleć o swym wiernym towarzyszu. Wilkołaki wybiegały z krzaków, jakby wyczuwszy mój lęk. Jeśli zaczniemy uciekać, dogonią nas. A jeśli będziemy stać, otoczą nas i pojmą na zawsze. Ruszaj najszybciej, jak potrafisz, a ja spróbuję utrzymać je jak najdalej od ciebie. Niech będzie. I Hakilla ruszył tak gwałtownie, że o mały włos nie wysadził mnie z siodła. Z 11 wilkołaczych gardeł dobył się skowyt i poczułem, że w odpowiedzi włosy stają mi dęba. Czym innym było słuchanie ich wrzasków zza bezpiecznych zamkowych murów, czym innym słuchanie ich tutaj na pustkowiu, z dwoma rzędami złych bestii depczących po piętach. Jedna z nich rzuciła się w stronę pyska Haquili. Smagnąłem ją batem. Kiedy wystrzeliłem w pierwszego z atakujących, nastąpił oślepiający błysk. Rozległ się trzask i skowyt i poczułem swąd palonych włosów i ciała. Zwycięstwo dało mi pewność siebie, lecz wkrótce przypomniałem sobie, że pozostało jeszcze 10 bestii. Zacząłem wymierzać razy biczem mocy. Rzadko kiedy trafiałem, ale przynajmniej utrzymywałem stado w pewnej odległości, w czasie, gdy Hakilla zmierzał ku wejściu do posiadłości Loskity. Nagle jeden z wilkołaków dosięgnął szyi Rentana, ostre szczęki zamknęły się na luźnej skórze z przodu jego kłębu. Z pomiędzy białych zębów wytrysnęła krew, podczas gdy ja uderzałem rozpaczliwie bestię biczem, dopóki nie puściła wierzchowca. Ale gdy się to w końcu stało, owionął mnie odór gnicia i wilkołak zacisnął zęby na końcu bata, wyrywając go z mojej ręki, po czym upadł na ziemię. Ostre kopyta Haquilli stratowały go, ale o mało nie zakończyło się to dla nas tragicznie, bo straciłem broń i zwolniliśmy. Stado było tuż za nami. Hakilla próbował wrócić do poprzedniego tempa, a ja przylgnąłem do jego długiej szyi. Uwieranie w boku przypominało mi, że nie byłem kompletnie rozbrojony. Nigdy nie umiałem dobrze posługiwać się mieczem, co zawdzięczałem swojej nodze, ale znałem podstawy fechtunku, a ostatniej nocy wtarłem w niego bardzo dużo swej esencji, posługując się różdżką mocy. Słabość ustąpiła, strach powoli przerodził się w złość. Podniósłszy głowę, skoncentrowałem się na czerwono-czarnej skale wyrastającej przed nami. Na tym zakręcie zatrzymaj się na chwilę i pozwól mi zejść. Później uciekaj co sił, powiedziałem w myślach do Hakilli. Nie, nie zostawię cię, odrzekł również głośnie. Jesteś ranny, nic po tobie, ratuj siebie, poszukaj pomocy. Hakilla niechętnie na to przystał. Mimo że był ranny, wciąż mieliśmy kilka sekund przewagi, której bardzo potrzebowaliśmy. Dotarliśmy do zakrętu. Zatrzymał się, a ja ześliznąłem się z jego grzbietu. I natychmiast tego pożałowałem, bo ból przeszył moją nogę od stopy aż do pachwiny. Jęknąłem, odwróciłem się plecami do skały i wyciągnąłem miecz dziadka. Pokonał wiele zła w ciemnych miejscach świata. Może przysłuży mi się teraz. Zauważyłem, że ostrze nie było już niebieskie, ale jarzyło się złotym ogniem. Zachodziłem w głowę, jak z moją słabą znajomością magii mogłem spowodować tę zmianę.
Później nie było już czasu na myślenie, stado było przy mnie. Jestem leworęczny, co zdezorientowało mojego pierwszego przeciwnika, dając mi chwilową przewagę. Wsunąłem ostrze miecza między jego żebra i odskoczyłem niezdarnie, bo krew trysnęła na moje buty. Pozostałe bestie stały się ostrożniejsze, rzucając się do przodu i do tyłu niczym hałaśliwe szare cienie. Miecz utkał przede mną ochronną siatkę, ale wkrótce wewnętrzny ogień począł lizać moje mięśnie, a oddech stał się płytki. Zły byłem na siebie za brak kondycji. Godziny spędzone w laboratorium przy biurku spowodowały co najwyżej tyle, że zaczął mi rosnąć brzuch i skrócił się oddech. A teraz nastał czas, kiedy przyszło mi tego żałować. Zamrugałem gwałtownie, strząsając z oczu kropelki potu i przejechałem po czole grzbietem wolnej dłoni. Pierścień zaręczynowy, który dostałem od Signe, dotknął mojej wilgotnej skóry i zadrżałem pod wpływem nagłego wspomnienia ostatniego wieczoru spędzonego z żoną. Przypomniałem sobie, jak położyłem głowę na jej łonie, błądząc poza ciałem, podczas gdy Signe tkała sny, które oddzielały mą duszę od ciała i uczyły mnie różnych zaklęć i rytuałów na czas podróży. Większość dotyczyła przejścia obok strażników, bo Signe wiedziała, że wejście do skalnego ogrodu będzie pilnie strzeżone. Ale może przekazała mi więcej niż myślałem, bo nagle przez mój umysł przebiegły nieznane mi dotąd zaklęcia. Wykrzyknąłem dziwne słowa, a miecz zabłysnął w odpowiedzi. Rubino-czerwone runy rozżarzyły się na ostrzu, a ja poczułem, że moja moc zaczyna przepływać na miecz, a z niego prosto w błyszczące ślepia moich wrogów. Efekt był piorunujący. Upadły na brzuchy, po czym skomląc niczym wychłostane kundle, uciekły poza zasięg tak miecza, jak i głosu. Wkrótce jedynym wspomnieniem po nich były plamy krwi w miejscach, gdzie udało mi się trafić kilka z nich. Energia wywołana przez strach i niebezpieczeństwo opuściła mnie i osłabłem raptownie. Do tego jeszcze dochodziło pozbawienie mnie mocy przez miecz. Podjąłem więc podróż, będąc w pożałowania godnym stanie. Przepraszając przodków, którzy używali tego miecza w szacownych potyczkach i sam miecz, w swoim szaleństwie zacząłem go uważać za żywą istotę. Użyłem go jako laski i pokuśtykałem ścieżką w stronę ogrodu Loskity. Ślady Hakwili i jego krew znaczyły ścieżkę. Później dołączyły do niej ślady innych rentanów. Odetchnąłem i odmówiłem modlitwę dziękczynną. Wiedziałem już, że jest bezpieczny. Zgodnie z przewidywaniem Signe przy murze stali strażnicy. Byłem tak wyczerpany, że popełniłbym błąd, wchodząc na niewidzialne linie mocy, jak wół ciągnący do wody, ale znowu uratował mnie miecz. Runy zajarzyły się, co prawda nie tak mocno jak w czasie walki z wilkołakami, ale wystarczająco, by zwrócić moją uwagę. Spojrzałem na nie. Dlaczego dziadek nie wspomniał o tej właściwości miecza? A może sprawia to moja prostacka magia? Dopiero po chwili zdałem sobie sprawę, co one oznaczają. Zrobiłem przed sobą znak w powietrzu. Mimo to wciąż czułem się niezręcznie, używając mocy i bardzo się zdziwiłem, kiedy zadziałała. Zawiłe linie zawisły w powietrzu jak złote promienie. Wartownik odpowiedział błyskiem, po czym wszystko zniknęło.
Dumny jak paw pokuśtykałem przez twardo ubity piasek, skręciłem za róg i spotkałem dwóch strażników, których nie mogłem zbyć machnięciem ręki. Stali nad brzegiem stawu z wyciągniętymi mieczami i srogim wyrazem twarzy. No, wymyślałem sobie od głupców. No, czyżbym sądził, że nikt nie zauważał minięcia przeze mnie straży. Mężczyźni podeszli w moim kierunku, a ja pospiesznie schowałem swój miecz do pochwy, nie chcąc wszczynać walki, zwłaszcza że ludzie ci nie byli moimi wrogami. Nagle jeden z wojowników ściągnął hełm, krzycząc: Sytry? Adorian! Odparłem zdziwiony widokiem przyjaciela z dzieciństwa. Sytry, ty głupcze, mogłem cię przebić jak tasa, zanim uświadomiłbym sobie pomyłkę. Spróbowałem nie pokazać po sobie, jak bardzo poczułem się dotknięty, że porównał mnie do przysadzistych, złych mieszkańców podziemi, ale chyba mi się nie udało, bo doskoczył do mnie i położył mi dłoń na ramieniu. O bogowie, przepraszam. Ojciec często powtarza, że mój niewyparzony język kiedyś sprowadzi na mnie kłopoty. Wybacz. Nie ma sprawy. Prawdopodobnie wyglądam jak... No ale co tutaj robisz? Muszę porozmawiać z Radą. Wysłuchać jej planów. Dlaczego? Spoważniał nagle, w jego oczach pojawił się chłód. Bo obawiam się tego, co zrobią w przypływie rozpaczy, chcąc uciec adeptom. A mogę przedstawić im inne wyjście. Proszę, pozwól mi iść. Zostawię miecz twemu towarzyszowi jako dowód mojej dobrej woli, a ty możesz mnie eskortować. Myślał przez chwilę, wpatrując się w ziemię pod stopami, a potem skinął głową. Nie na próżno przez 6 lat służył w domu mego ojca jako giermek. Wiedział, że można mi zaufać i że nie zrobię nic złego. Zostawiłem miecz, a Adorian odprowadził mnie aż do brzegu wodnego zbiornika. Później zobaczyłem zagrabiony niebieski piasek i małe kamienie wysp ogrodu Loskity. Nie wchodź na niebieski piasek. Ostrzegł mnie mój przyjaciel i nie trzeba mi było tego dwa razy powtarzać. Miałem dosyć magii jak na jeden dzień. Droga w dół była stroma i zważywszy na moje kalectwo niebezpieczna, ale Adorian podtrzymywał mnie. Niedługo później usłyszałem szum głosów dobiegający z jaskini. Gdy do niej weszliśmy, rozmowa urwała się raptownie, a blade, gniewne twarze odwróciły się z zaskoczeniem w moją stronę. Jedynie moja szwagierka odezwała się, wykrzykując moje imię głosem pełnym jadu. Co ty tu robisz? Zapytała mądra kobieta, która przewodziła wszystkim czarownicom eskort. Nie znałem jej prawdziwego imienia, a nigdy nie przejmowała się mną na tyle, by podać mi fałszywe. Dla mnie była po prostu strażniczką. Ukłoniłem się, nogi trzęsły mi się z nerwów i spojrzałem tęsknie na najbliższy kamień. O, na moc, pozwólmy temu stworzeniu usiąść, zanim upadnie. Usłyszałem ostry, suchy, starczy głos. Słowa te wypowiedziała mała, zasuszona kobieta w nieokreślonym wieku. Po obu stronach jej twarzy zwisały proporcje siwych włosów, ale zielone oczy błyszczały wielką mądrością. Mimo że nigdy jej nie widziałem, domyśliłem się, że jest to właśnie Loskita. Za gościnność zacząłem zwyczajowe powitanie, ale zostało ono przerwane przez mą zgryźliwą gospodynię. Ten człowiek jest w równej mierze kaleką, co i głupcem. Nie zostałeś tu zaproszony, jesteś intruzem. Chcę wiedzieć, dlaczego tu wtargnąłeś.
Chciałbym wysłuchać naszego wielkiego planu, bo być może jestem w stanie zaproponować inne wyjście. Jakie inne wyjście? Warknęła Jacinda. Poczekaj, rzekła strażniczka, nim zdążyłem odpowiedzieć. W jaki sposób dowiedziałeś się o miejscu spotkania i jak ci się udało przejść obok straży? Wpatrywałem się uparcie w swoje dłonie. Czy to może Signe ci pomogła? Może tak, może nie. Te słowa zabrzmiały dziecinnie nawet w moich uszach. Rozległ się pełen dezaprobaty pomruk, po czym głos zabrała Morquant, uśmiechając się łagodnie. Takie męstwo i wytrwałość zasługują na nagrodę. Jaką szkodę poniesiemy, jeśli Sitri dołączy do rady? On nie jest wybrany. Mylisz się, Jacindo. Musi mieć moc, inaczej Signe nie zdołałaby go przeszkolić i nie udałoby mu się zmylić naszych straży. Kilka ciekawych spojrzeń skierowało się w moją stronę, a ja skurczyłem się. Mam ją wbrew sobie. Magia jest naszym przekleństwem. Morquant, strażniczka i kilku mężczyzn z różdżkami zatkniętymi za paski zgromadzili się wokół Loskity. Gdy się rozeszli, starożytna wieszczka spojrzała na mnie. Dobrze, możesz zostać. Do tej pory uzgodniliśmy, że ty i twoi pobratymcy musicie opuścić Eskor. Przejść przez góry na wschód i tam szukać schronienia. A co z wami? Spojrzałem na Morquant. My i ta ziemia jesteśmy jednym, wyjaśniła pani Zielonych Przestworzy. Nie możemy zostawić ziemi, która nas zrodziła. Wybacz, ale to wasz rodzaj spuścił ze smyczy zło. Jeśli odejdziecie, może zło uschnie. Lub pożre samo siebie, dodała z goryczą Loskita. Równie dobrze może pozostać lub pójść za nami, zawołałem przerażony pomysłem ucieczki z naszego cudownego kraju, wycofania się przed wrogiem. Dopilnujemy, by nie podążało za wami, powiedziała strażniczka. Ale nic z tego, o czym mówiliśmy, nie jest konieczne. O! Chcesz, byśmy zostali i kontynuowali wojnę, którą przegramy? Tracąc jeszcze więcej mocy, by utrzymać kraj, który już teraz się chwieje od ataków? Nie, możemy spróbować innej drogi. Jakiej innej drogi? Przybyliśmy ze świata, w którym rządziła nauka. Nawet jeśli nie była najważniejsza, przynajmniej mogła równać się z mocą. Odkryjemy na nowo te urządzenia i użyjemy ich przeciwko naszym wrogom. Mówisz o maszynach? Tak. Mój Boże, on chce uczynić nas niewolnikami maszyn. To nie może mieć miejsca. Szepty pełne zgrozy obiegły niczym przestraszone zwierzęta kamienne ściany. Nie, nie chodzi mi o to, byśmy zapomnieli o naszym dziedzictwie. Wydaje mi się po prostu, że powinniśmy wykorzystać dary i talenty, którymi obdarzył nas Stwórca. No cóż złego może być w ulżeniu doli człowieka, który uprawia rolę, albo w przyspieszeniu podróży do mokrożcy, czy stosowaniu nowych metod w leczeniu starych ran. Stal pochodzi z syntezy żelaza i węgla i jest mocniejsza niż każdy z nich osobno.
Więc może i my winniśmy zacząć używać nie tylko mocy, ale i umysłu. Nie przyszedłeś tu jako orędownik pokoju. Te twoje diabelskie wynalazki prowadzą do śmierci. Pani, z całym należytym ci szacunkiem, nie ma przedmiotu, który pasując do dłoni człowieka, nie mógłby być przez niego wykorzystany jako broń. Czy w takim razie mamy żyć jako bydło pasące się na równinie? Nadzy bezbronni, w ciągłej ucieczce przed wrogami, chyba że zaczniemy się uczyć i w trakcie tej nauki stracimy niewinność? Możemy stworzyć broń odporną na czary, bo pozbawioną duszy. Będzie mogła przejść przez trujące lasy, bo nie oddycha. Zburzyć mury najpotężniejszego zamku. Dość! Przerwała strażniczka. Spór jednak nie zakończył się, a rozgorzał na nowo i trwał przez kilka następnych minut, ponieważ niełatwo ustępuję. Nie bez przyczyny Signe powtarzała często, że jestem uparty jak osioł. Lecz nic z tego, co powiedziałem, nie przekonało moich słuchaczy. Byli zdecydowani podążyć swoją drogą. Ponieważ znasz już nasze plany, wracaj do swego dworu i przygotuj ludzi do drogi, rozkazała mi strażniczka. Zmęczony, z oczami szczypiącymi od łez i sercem zranionym z powodu czekającego mnie odejścia z domu i kraju, który kochałem, posłuchałem jej. Jesteś szalony, po prostu szalony! Krzyknął mi prosto w twarz Tachon. Był tak blisko, że małe kropelki śliny wylądowały na moich policzkach. Za pomocą tej maszyny możemy pogrzebać Dukara i wszystkich jego popleczników. Nic z tego! Plany są ustalone. Ludzie zaczynają odwrót. Nie posłuchają cię. Użyj swojej cudownej zabawki, by pomóc w ucieczce. Nie szukaj kłopotów, jeśli nie chcesz, by kłopoty znalazły ciebie. Tachonie, Bóg wie, że żaden ze mnie bohater, ale to jest coś, co muszę zrobić. Wpatrywał się rozpaczliwie w moją żonę opierającą się o stół. Signe, porozmawiaj z nim. Robiłam to przez wiele godzin, ale bez skutku. Podniosłem oczy z nad swojej dłubaniny i zobaczyłem, że jej twarz była spuchnięta od łez i żal ścisnął mi serce. Gdy ją objąłem, stała nieruchoma jak skała, ale byliśmy zbyt sobie bliscy, bym nie wyczuł, że cierpi. Kochanie moje, jeśli mi się nie uda, nic nie będzie stracone. Zostawię swoją bezużyteczną machinę na wzgórzu przy stanicy Dukara i przyjadę do was. Myślisz, że to będzie takie proste? Jestem pesymistą, pamiętasz? Otoczyła moją twarz dłońmi, a jej oczy wpatrywały się we mnie, dopóki w nich nie utonąłem. Czy naprawdę musisz to zrobić? Muszę, inaczej będę żałował do końca życia. Więc weź moje błogosławieństwo i ochronę. Signe! Zawołał płaczliwie Tachon, ale nie zwlekałem dłużej. Tylko włożyłem swój wynalazek do torby i pokuśtykałem żwawo do bramy twierdzy. Nie opóźniaj jeszcze bardziej swego wyjazdu. Jeśli mi się nie uda, złapię was przed górami.
Mam nadzieję, że to zrobisz, mój panie, bo mądre kobiety poruszą góry za nami, żebyśmy byli bezpieczni, a wszelkie siły, które za nami podążą, obrócą się w niwecz. Powstrzymałem strach i skinąłem głową. Wtedy ona podbiegła do mnie z powrotem i ponownie ją objąłem. Jej usta zwarły się z moim w szalonym pocałunku. Ogarnęło mnie złe przeczucie, o ile takowe istnieją. Odepchnąłem ją i kulejąc ruszyłem do drzwi. Jej głos był zachrypnięty, gdy wyszeptała. Będziemy pamiętać. W kryształowych wspomnieniach, w dniach, których jeszcze nie znamy. Odrzekłem. Wybrałem tylne wyjście z zamku, by uniknąć spotkania z ludźmi zebranymi na dziedzińcu. Z ojcem pożegnałem się ostatniego wieczoru, a z dziećmi rano, gdy pochylone były nad owsianką. Chodziło nie tyle o to, by oszczędzić im bólu, ile o to, bym nie zmienił decyzji, widząc je w momencie odjazdu. Hakwilla ruszył z kopyta i pospieszyliśmy w stronę twierdzy ciemności Dukara. Od czasu do czasu moja dłoń ześlizgiwała się na miecz, po czym wracała do niewinnie wyglądającej skórzanej torby przy siodle, w której znajdował się mój wynalazek. Wspinaliśmy się na szczyt, spoglądając z góry na zamek. Hakilla skręcił w krzaki, bo brama była otwarta, a ja odniosłem wrażenie, że wszyscy mieszkańcy piekła wychodzą przed nią. Ogromna armia, niczym jakaś trująca, pełzająca narośl, wyległa na równinę i szła naprzód. Wyjąłem z torby szkiełko i przyjrzałem się przez nie pierwszym szeregom. Nie miałem najmniejszego kłopotu z odnalezieniem tej lśniącej postaci na czarnym jak węgiel ketanie. Aura czerwono-złotego płomienia otaczała jego ciało, jakby było ono zbyt małe, żeby pomieścić całą jego moc. I chociaż był to piękny widok, nie dałem mu się zwieść. To jechał Dukar, książę demonów, największy ze sług ciemności, którzy walczyli o nasze ziemię. Sytry, co z twoją maszyną? Beznadziejna sprawa, są zbyt rozproszeni. Nie dosięgnę wszystkich. Hakila wydał się załamany. Poklepałem go uspokajająco po spoconym karku, mimo że sam potrzebowałem pocieszenia. Moje ciało było ociężałe, miałem dreszcze. Wciąż tkwiliśmy w zaroślach i patrzyliśmy jak zahipnotyzowani, po raz pierwszy widząc tak wiele zła w jednym miejscu. Miecz u mego boku błyszczał złotym, czerwonym światłem, a ja nagle pomyślałem strachliwie, że Dukar może wyczuć obecność obcej mocy w swym królestwie. Jak gdyby w odpowiedzi na moją myśl czarny książę stanął w strzemionach i zakrzyknął gromko. I cała chmara, niczym ogromna fala, rzuciła się galopem naprzód. Złapałem za lejce, ale oni nie podążali w moją stronę, tylko na zachód. Nie! Krzyknąłem, a Haquilla nie potrzebował ponagleń, lecz wystrzelił jak czerwona kometa w dół górskiego grzbietu, wprost pod nogi atakujących. Szlochając, krzycząc i przeklinając zdrajcę, który podał tej bestii z piekła rodem dokładny czas wielkiej ucieczki, jechałem prosto przed siebie. Szaleniec stojący na czele jednoosobowej armii.
Patrząc na szeregi wroga, wyobraziłem sobie, jak dopada on moich ludzi. Kobiety, dzieci, starców, chłopców. Wozy wypełnione rzeczami zabranymi z dworu i zapasami, potęgujące zamieszanie, podczas gdy tych kilku strażników jadących na flankach próbuje dać odpór czarnemu piorunowi, który w nich uderzył. Zobaczyłem oślinione szczęki zaciskające się na delikatnych dziecięcych ciałkach. Viviana, Ziven. Kiedy wjechałem pomiędzy pierwsze szeregi agresorów, wywołałem zamieszanie, które zaczęło zataczać coraz szersze kręgi, niczym fale w stawie. Dukar ponownie stanął w strzemionach, podniósł dłoń, a ja dobyłem miecza. Runy na jego ostrzu były tak jasne, że promieniowały na Hakillę i na mnie. Gdy Dukar cisnął czarnym piorunem, miecz zabłysnął w odpowiedzi, zasłaniając nas ścianą złotego ognia. Podmuch mocy odbił się od niej i uderzył w pierś jednego z towarzyszy Dukara. Jego ciało stopiło się niczym rozgrzany wosk, a oszalały wierzchowiec poniósł go pomiędzy innych atakujących. Przełknąłem ślinę, odwróciłem wzrok od tego makabrycznego widowiska. Dukar z głową wzniesioną do nieba i z zamkniętymi oczami zaintonował monotonną pieśń, a słowa ciałem się stały. Nie były to potwory. Miały wystarczająco wiele za sobą, ale miazmaty, unoszące się ze zwodniczą powolnością w kierunku ściany, która mnie chroniła. Wybadały one jej złotą powierzchnię, szukając jakiegoś słabego punktu. Wydobyłem z pamięci jeszcze kilka zaklęć, które umieściła w mojej podświadomości Signe i silny, słodko pachnący wiatr prześliznął się przez trawę, zakołysał drzewami i z postępującym zawodzeniem zaczął wypierać mgłę. Dukar znów przypuścił atak, a ja znowu go odparłem i tak to trwało, minuta za minutą. Było mnie stać jedynie na bierną obronę, jako że nie miałem ani siły, ani odpowiedniego wyszkolenia, by kontratakować. Ale o dziwo, to wystarczało. Zdołałem pokrzyżować mu plany. Oto jego wielka zdobycz oddala się coraz dalej na zachód. W końcu nie wiem, jak długo to trwało, bo straciłem rachubę czasu. Ból nóg stał się dla mnie torturą nie do zniesienia i wiedziałem już, że dłużej tak nie pociągnę. Hakilo, wyszeptałem, nie jestem chyba przygotowany na to, by zginąć śmiercią bohatera. Ani ja. Jeśli zaczniemy uciekać, podążą za nami, odparł bezgłośnie. Nie brzmi to zbyt zachęcająco, ale tkwi w tym cień szansy, bo jeśli oni podążą za nami, nie podążą za naszymi ludźmi. Dokończyliśmy razem. Po czym ten rentan o ogromnym sercu, mój drogi przyjaciel, wielkimi susami popędził na północny zachód, w stronę górskich jaskiń, gdzie znajdowała się twierdza mego ojca. A oni ruszyli za nami. Może długa walka osłabiła u Dukara zdolność logicznego myślenia, a może po prostu uważał, że i tak nie dogoni już naszych ludzi. Hakilla zostawił mnie u ujścia podziemnej rzeki. Brnąc w wodzie, dotarłem do małej łódki o płaskim dnie, która ukryta była w trzcinach. Umieściłem w niej torbę, a potem obróciłem się i przytuliłem do wysmukłej szyi Rentana.
Nie zobaczymy się już w tym życiu. Jego myśl była pełna smutku, a ja z trudem zdławiłem łzy. Nie, ale uważaj, byś sam to życie zakończył. Postaram się. Żegnaj, stary druhu. Żegnaj. Jeśli zobaczysz kiedyś Signę, powiedz jej, wiem. I już go nie było. Odjechał, trzaskając krótkim ogonem i stukając kopytami po kamieniach. Przepełniony bólem wolno wsiadłem do łódki i powiosłowałem w ciemność. Niedługo później usłyszałem za sobą odgłosy zbliżającego się pościgu. Najwidoczniej Dukar zdecydował się dopaść sprawcę swego niepowodzenia i wzdrygnąłem się na myśl, jakich wymyślnych cierpień może mi przysporzyć. Wiosłowałem, dopóki nie wyrosły przede mną schody wykutego w skale budynku. Szybko wgramoliłem się po stopniach na górę, ciągnąc za sobą torby. Słaby srebrny blask znaczył moją drogę. Przekląłem dziadka za jego uprzejmość i troskę o cudze nogi, bo światło czyniło mnie widocznym jak na dłoni. Pchnąłem jedne z dziesięciorga drzwi i od razu zauważyłem masę kufrów leżących obok podwyższenia oraz krzesło. Mój stary dziadek najwidoczniej zrobił użytek z podziemnej piwnicy. Chichocząc histerycznie zastanawiałem się, czy mój ojciec wiedział o skarbach, które to niszczały. Ten widok naprawdę by go zabił. Jeśli już mowa o zabijaniu, usłyszałem uderzenie metalu o kamienie i odgłos cichych kroków. Szybko ukląkłem i wyciągnąłem urządzenie. Ściągnąłem z niego pokrowiec. Potem z mieczem w jednej ręce i przyrządem w drugiej wszedłem po schodach na podwyższenie i usiadłem na krześle. Zostało zrobione z myślą o dużo większym mężczyźnie, to też mój wynalazek zmieścił się obok mnie. Włączyłem kontrolkę, zmniejszyłem zasięg i z ręką na wyłączniku zacząłem czekać. Wszedł Dukar i obrzucił mnie ostrym spojrzeniem. Więc to kaleka z Rachinai ośmielił się stanąć przeciwko mnie, bo żałujesz przed śmiercią, że nie uciekłeś ze swoimi, albo że nie uległeś moim czarom. Śmiałe słowa. Ty z kolei możesz żałować, że nie okazałeś więcej rozwagi i podążyłeś za mną. Borsuk jest bardziej niebezpieczny w swojej norze. Miałem jedynie nadzieję, że nie były to słowa bez pokrycia. Szaleńcza ucieczka przez równinę, zanurzenie w wodzie mogły zniszczyć moją drogocenną zabawkę. Oddaj mi miecz. Z przyjemnością. Spróbowałem się uśmiechnąć, ale poczułem, że był to raczej przedśmiertny grymas. Rzuciłem broń na podłogę i nacisnąłem na spust. Niebieskie światło wystrzeliło ze stożka i w jednej chwili dziwny bezwład ogarnął moje nogi. Wychodzić, wychodzić! Krzyk Dukara dochodził z oddali. Patrzyłem, jak on i jego towarzysze wymachują rękami, jakby się topili, zataczając się w stronę wyjścia. Drzwi zatrzasnęły się za nimi, a ja zostałem sam. I uwięziony po wsze czasy, bo tkwiąc w rozszerzającej się przestrzeni, nie byłem w stanie wyłączyć swego urządzenia. Będziemy pamiętać. Wciąż słyszę jeszcze jej głos i podejmuję rozpaczliwą walkę przeciw mocom spuszczonym przeze mnie ze smyczy. Pozwalają mi pamiętać. Nic więcej mi nie trzeba. Zadowala mnie czekanie na dni, które nadejdą.